Po udanym występie w Lidze Mistrzów w Blackburn Legia w Warszawie w wojskowych derby spotkała się ze Śląskiem Wrocław.
Wiadomo, że Śląsk tu przyjedzie na obronę i trzeba na początku od razu do nich dojść i starać się coś zrobić, czyli strzelić jakąś bramkę, żeby później było mogło być łatwiej, a tak na pewno będzie znowu y, ciężko, jeżeli nie zdobędziemy szybko bramki. No i chcemy przy, po prostu od początku od razu przyatakować.
Dla Śląska mecz z Legią oznaczał kolejną po nieudanej wizycie w Widzewie trudną próbę.
Wychodzimy normalnie w naszym ustawieniu, piątką w linii środkowej, dwójką napastników, dwójką kryjących. Widzę, że Legia również wychodzi dwoma napastnikami i brakuje mi faktycznie dwóch napastników, dwóch yy, bardzo groźnych zawodników, to jest Janka Kudyby i yy, Tomka Jaworka. Dzięki temu dostaje szansę bardzo młody chłopiec yy, Tomek Moskal, doskonałe warunki fizyczne, zawodnik bez kompleksów. Mam nadzieję, że pokaże się z dobrej strony.
Przez wrodzoną skromność Romuald Szukiełowicz nie wspomniał, że to on, będąc trenerem Lecha, przerwał rekordową serię Legii meczów bez porażki w Warszawie, wygrywając jeden zero po oglądanym golu Jacka Dębińskiego. W przedmeczowych pogawędkach nie sposób nie wspomnieć o Zbigniewie Mandziejewiczu, wieloletnim zawodniku Śląska, dzisiaj grającym przeciwko swoim kolegom.
No, mam dużą sentyment do tego klubu, bo grałem prawie dziesięć lat. Tylko że jest, wie pan, no, koledzy są kolegami po, poza boiskiem, a teraz na boisku nie ma kolegów. Walczymy jak każdy z, z każdym.
Jak pan się czuje po meczu Blackburn? Znakomita partia.
Bardzo dobrze i tak jak wszyscy moi koledzy i uważam i kibice i wszyscy cieszyli się z tego bardzo i zobaczymy teraz następny mecz.
Spotkanie rozpoczęło się zgodnie z oczekiwanym scenariuszem. Gospodarze ostro zaatakowali. Bliski pokonania Tomasza Bobela był Zbigniew Mandziejewicz, także Leszek Pisz, egzekwujący w swoim stylu rzut wolny. Niespodziewanie jednak bramkę zdobyli goście. Po kontrze i dośrodkowaniu Tomasza Moskala akcję wykończył Józef Kostek. Pełna konsternacja. Gospodarze wyraźnie zlekceważyli rywala, nie mogąc przez to do końca pierwszej połowy złapać właściwego rytmu. W trzydziestej siódmej minucie Bogdan Szczęsny sfaulował Ryszarda Stańka, otrzymał za to drugą żółtą kartkę, w efekcie czerwoną, osłabiając swój zupełnie dobrze grający do tego momentu zespół.
Jak spojrzałem, że zapisane mam już, że zawodnik numer dwa już ma żółtą kartkę, wyciągnąłem czerwoną.
Drugą część meczu Legia rozpoczęła z dwoma nowymi graczami. Zeszli Bednarz i Jałocha, ich miejsce zajęli Podbrożny i Fedoruk. Gospodarze ruszyli do totalnej ofensywy i wiadomo było, że osłabiony Śląsk nie będzie w stanie utrzymać korzystnego rezultatu. Wyrównującego gola strzelił Cezary Kucharski. Na dwa do jednego podwyższył Radosław Michalski, a w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie wynik na trzy do jednego dla mistrza Polski ustalił Kucharski. Oceniając wygraną Legii, trudno oprzeć się wrażeniu, że zespół ten myślami przede wszystkim jest w Lidze Mistrzów i na efektowną grę w krajowej ekstraklasie czasami brakuje warszawiakom po prostu koncentracji.
Wszyscy dzisiaj zawodnicy zagrali Prawie na optymalnych swoich umiejętnościach. Doskonale w kilku sytuacjach zachował się Tomek Łobel. Wybronił kilka prawie beznadziejnych sytuacji. Szkoda, że młody Tomek Moskal, Moskal nie strzelił bramki w sytuacji bardzo korzystnej na dwa dwa. Może by w tym momencie udało nam się dowieść korzystny wynik do końca.